Zmarł kapitan Bolesław Chmielowiec, pseudonim Komar, żołnierz Armii Krajowej oraz Narodowych Sił Zbrojnych. W czerwcu świętował swoje setne urodziny. Bolesław Chmielowiec urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Nowinach. Dzieciństwo i początki młodzieńczych lat spędził w małym miasteczku Radomyśl nad Sanem w powiecie tarnobrzeskim, ówczesnym województwie lwowskim. Dalsze niebeztroskie lata przyszło mu przeżywać w warunkach niebywałego dramatu, wojny okupionej morzem krwi i milionami istnień ludzkich. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozpoczął swoją działalność konspiracyjną. Służył między innymi w oddziale Narodowych Sił Zbrojnych kapitana Wacława Piotrowskiego, pseudonim Cichy. Siłą został wcielony do Ludowego Wojska Polskiego, gdzie otrzymał przydział w Marynarce Wojennej w Gdyni. Służył także w oddziale Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, dowodzonego przez Stanisława Młynarskiego, pseudonim Orzeł. Za swoją działalność był kilkakrotnie aresztowany i prześladowany. Kapitan był wieloletnim działaczem Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Napisał książkę Wspomnienia straconych dni, o której opowiadał jeszcze podczas swoich setnych urodzin, jakie świętował w czerwcu, wspólnie z najbliższymi w swoim mieszkaniu w Tarnobrzegu. To z tym miastem związany był od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Bolesław Chmielowiec był wielokrotnie odznaczany, między innymi Srebrnym Krzyżem Zasługi z Mieczami, Krzyżem Partyzanckim, Krzyżem Narodowego Czynu Zbrojnego oraz Złotym Medalem za zasługi dla obronności kraju. siedemnastego października odszedł na wieczną wartę.